Cześć, tu Seb z zespołu PIN. Tak jak obiecałem, zrobimy sobie utwór Samotny dryf, nasz najnowszy utwór, który zagramy na festiwalu w Opolu 6 września w konkursie premier. Zachęcamy do głosowania, trzymajcie za nas kciuki, zobaczymy, co się wydarzy. Gitara jest nastrojona standardowo, zaczyna się od D-dura, potem F-dur i G-dur. Na tych akordach to można potraktować jako taki powtarzający się motyw. Na tych akordach jest przeprowadzony i wstęp, i zwrotka. Będzie wszystko widać. Ja będę też mówił, co i jak zagrać. D-dur, F-dur, G-dur. D-dur, F-dur, G-dur.
Na nowo, na każde słowo, próbuję głową, bo może wybić drzwi, tak mało, co by mi dało, gdyby na całość, już tylko trzeba iść, tak bardzo, słowami gardzą, stawiają twardo, zasady których znam, nie wierzę, że w tym popierze pokażą prawdę, ile już mają wierzę. Nie ufam, nie będę słuchał, miłe dla ucha, są nierealne sny, co dało, co by mi dało, poznanie władzy, wolę normalnie żyć, a jednak momenty piękna, z dodatkiem piekła, potrafią znowu zbić, co więcej, spadają ręce, a to co święte, nie znaczy dla nich
I przejście przez F-dur. I zostaje na tym G-durze. B-dur i C-dur. G-dur, B-dur i C-dur. I zwrotka od D.
Łagodzę słowem, muszę z ukłonem przez to życie iść, tak płonę, gwiazda w neonie, w moją stronę, pozwolili mi, uciekam, nie będę zwlekał, życie człowieka, tylko parę chwil, muszę, ratować muszę, chyba się skuszę na samotny
I znowu przejście przez F, G i zostajemy na G. B-dur i C. G-dur.
Wolę samotny dryf.
Okej. Zatrzymamy. Mam nadzieję, że tu jest wszystko jasne. Te akordy tworzą pewien schemat, tworzy to taki powtarzający się motyw i w zwrotce, i w refrenie. Taka jest konstrukcja tego utworu. Mam nadzieję, że będziecie mieli frajdę z grania tego utworu, a my również na festiwalu, jak i na koncertach. Miejmy nadzieję, że to się wszystko fajnie poukłada i ten nasz comeback będziemy sobie mogli razem poświętować. Ok, dzięki. Do zobaczenia.